W jaki sposób ochronić arkusz Excela przed debilami? Mamy tutaj prostą ankietę satysfakcji, na którą każdy pracownik musi odpowiedzieć. W tym polu pracownik musi wpisać swój wytatuowany numer. Zabezpieczmy to pole przed idiotami. Chcemy, żeby w tym polu znajdował się pięciocyfrowy numer. Wchodzimy w zakładkę Dane, wybieramy poprawność danych. Wybieramy opcję długość tekstu, a minimum i maksimum ustawiamy na 5. Dodatkowo uzupełniamy alert o błędzie odpowiednim komunikatem i klikamy OK. Teraz Excel zwraca błąd, gdy jakiś idiota wpisze coś innego, niż powinien. Zauważmy jednak, że gdy na pierwszym miejscu będzie 0, to także otrzymamy błąd. Jest to spowodowane tym, że Excel traktuje wprowadzoną wartość jako liczbę, a nie jako tekst. Żeby to naprawić, klikamy prawym przyciskiem myszy na komórkę i naciskamy Formatuj komórki. Zaznaczamy kategorię tekstowe. Po zatwierdzeniu teraz wszystko powinno działać poprawnie. Zabezpieczmy jeszcze te pola poniżej. W polach tych pozwolimy pracownikowi wpisać liczbę od 1 do 5. Ponownie naciskamy zakładkę Dane i wybieramy poprawność danych. Tym razem wybieramy pełną liczbę i określamy minimum na 1, a maksimum na 5. W ten sposób idioci nie wpiszą niczego innego poza liczbą z przedziału 1-5.